W spektaklu podążamy tropem poszukiwania odpowiedzi na pytanie, kim jesteśmy, czym jest nasza płeć, jak ogranicza nas płeć kulturowa, jak ogranicza nas system, w którym żyjemy i co się stanie, jeśli trochę porzucimy to antropocentryczne myślenie i zaczniemy po prostu czuć, damy sobie wolność i pobędziemy ze swoimi ciałami, spróbujemy być trochę jak syreny, trochę jak rośliny, jak takie fantastyczne stworzenia, niekoniecznie po prostu ludzie.
Na tropie naszych poszukiwań pojawiło się opowiadanie Amandy Lee Koe i faktycznie to opowiadanie, jego konstrukcja, bohaterowie, klimat, zmysłowość w jakiś sposób zarezonowało z tym, co już było w jakiś sposób przez nas przygotowane i czego poszukiwałyśmy. Obydwie poczułyśmy, że to jest jakaś wspaniała okoliczność, żeby te dwa tematy ze sobą połączyć, żeby zainspirować się roślinnością, życiem seksualnym roślin i sensualnością, zmysłowością tego świata, porównując go do naszego ludzkiego świata, który jest bardzo taki normatywny, bardzo kontrolujący, bardzo systematyzujący, dość okrutny dla rozwoju naszej życiowej energii, jaką jest energia seksualna.
Ciało przypływa, ciało odpływa, skóra faluje. Tak to ja, tak to ja.
Nasz <laughs> pomysł na spektakl to spotkanie różnych postaci na pozór nieznajomych, które stopniowo odkrywamy, oglądając, że mają ze sobą wiele wspólnego, żyją w jakimś takim heteromatrixie i też mają wspólną tajemnicę. Jest główna postać, wokół której zawiązuje się w pewnym momencie akcja. Wokół tego bohatera zaczynają się dziać różne rzeczy i w pewnym momencie odkrywamy, że ta spirala, która się nakręca, to są wspomnienia jego z przeszłości, z dzieciństwa, kiedy budując swoją tożsamość spotkał się z agresją, z brakiem tolerancji wobec tego, co reprezentuje, co przynosi ze sobą. I odkrywamy, że wszystkie osoby, które są na scenie, uczestniczyły jakoś w krzywdzeniu tej postaci, ale też krzywdziły tym samym siebie i I że tak naprawdę one przeglądają się w tym bohaterze i odkrywają, że mają różne pragnienia, których nie mogą spełniać przez normy, które narzuca im społeczeństwo.
W ciele aktorów skupiliśmy się na poszukiwaniu aspektów zwierzęcych w postaciach, ponieważ dużym tematem w całym spektaklu jest hybrydyczność, nienormatywność, więc odbiliśmy się od tych zwierzęcych aspektów do tego, żeby przełożyć je na ciało człowieka, na ciało aktora, na ciało konkretnej postaci ze swoją historią. No więc mamy tutaj oprócz syreny, mamy tutaj też inne hybrydy, które może nie manifestują się tak bardzo zewnętrznie jak syrena, ale w jakościach gdzieś w tym, jakie mają rytmy, jakie mają napięcia, jak się rozkładają tempa też ich działalności w obrębie sceny, właśnie w tę hybrydyczność podkreślają.
Mamy tutaj bardzo ciekawy kostium, chyba taki najtrudniejszy dla mnie, kostium syreny, gdzie pracujemy jakby na postaci pół kobiety, pół ryby. Przekładamy to jakby na język teatralny. To jest troszeczkę trudniejsze niż przełożenie tego na język filmowy, bo w filmie nam pomagają różnego rodzaju efiksy, efekty specjalne, charakteryzacja ciężka i tak dalej, a tutaj musimy sobie poradzić z samym kostiumem, samą formą kostiumu, żeby pokazać jakby tą postać jak najbardziej realistycznie, a jednocześnie teatralnie.
W scenariuszu, który napisała Zuzanna Bojda i spektaklu, który reżyseruje, najważniejszym tematem jest dla mnie miłość. I jakkolwiek to brzmi, sztandarowo pewnie każdy twórca i każdy reżyser bądź pisarz świadomie lub podświadomie chce o tym najważniejszym uczuciu pisać. Ale jakoś specjalnie to wymieniam i wyciągam na plan pierwszy, że mam poczucie chyba pierwszy raz tak świadomie pracując z tym, że ten temat jest po prostu istotny, że do tego dążą bohaterowie, że o tym tęsknią bohaterowie, o tym uczuciu wspominają, czują wielki brak na poziomie bliskości z drugim człowiekiem, Różne deficyty nie pozwalają im na miłość do samego siebie, ani na zbliżenie się do drugiej osoby, więc to jest taki temat, który szalenie mocno się przebija w spektaklu i który jest ważny, ta myśl o tym, jak bardzo jest to uczucie nam potrzebne i jak jest kluczowe w naszym życiu i to jest fascynujące, żeby móc opowiadać o nim na scenie po prostu.
Głupi Marl z krzesła spadł, złamał nogę o podłogę, przyszedł lew, wypił krew, głupi Marl szybko zdechł.
Nie chcę tutaj tak tkwić!
Ale jesteś niecierpliwy. Dobrze, wyrwę cię stąd, proszę bardzo.
Niby jak?
Kładź się i rozłóż nogi.
Nie chcę!
Ej ty! Ej ty! Dzwoń po ojca Marla, powiedz, że jego syn sprawia kłopot.
Halo?
Powiedz, że sprawia kłopot.
Proszę tutaj przyjść. Sama sobie nie poradzę, tak mi przykro.
Pana syn sprawia kłopot.
Marl jest po prostu dzieckiem.
Tato.
Spokojnie, jestem przy tobie, zabiorę nas stąd.
Marl nie może już panu przynosić ostrych.
Zabiorę nas stąd.
Na pana miejscu zrobiłabym to samo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ej ty, dzwoń po ojca Marla, powiedz, że jego syn sprawia kłopot.
Halo?
Powiedz, że sprawia kłopot.
Proszę tutaj przyjść, sama sobie nie poradzę, tak mi przykro.
Pana syn sprawia kłopot.
Marl jest tylko dzieckiem.
Tato.
Spokojnie, jestem przy tobie, zabiorę cię stąd.
Marl nie może już panu przynosić ostrych.
Zabiorę nas stąd.
Na pana miejscu zrobiłabym to samo.
Ej ty, dzwoń po ojca Marla, powiedz, że jego syn sprawia kłopot.
Halo!
Powiedz, że sprawia kłopot.
Proszę tutaj przyjść. Sama sobie nie poradzę.
Pana syn sprawia kłopot.
Tak mi przykro.
Marl jest tylko dzieckiem.
Tato.
Spokojnie, jestem przy tobie, zabiorę cię stąd.
Marl nie może już panu przynosić ostrych.
Zabiorę nas stąd.
Na pana miejscu zrobiłabym to samo.
Ej ty, dzwoń po ojca Marla, powiedz, że jego syn sprawia kłopot.
Halo?
Pana syn sprawia kłopot.
Proszę tutaj przyjść. Sama sobie nie poradzę.
Pana syn sprawia kłopot.
Marl jest tylko dzieckiem.
Na kolana, Marl. Głuchy jesteś? Nie słyszałeś, co mówię, sieroto?